Mówiłaś, że to zdarzenie z Somą było bardzo, bardzo grube, że jak Wiola zobaczyła twoją twarz, jak ty wyglądasz, to się przeraziła.
Wyginałem, wyginałem się, ja przechodziłem to bardzo, bardzo mocno.
Ale, ale skąd myślisz, to się wzięło? Czy, czy to ten demon tak wyginał tobą, że on jakoś podczas tej somy ta energia częściowo próbowała opuścić twoje ciało, twoje jestestwo, czy o, co tam myślisz się zadziało?
Wiesz co, to był bardziej lęk. To wszystko, co we mnie się działo. Mi Soma pokazała, zaczęła się pięknie, bo widziałem fraktale i tak fajnie, łagodnie w to, aż, aż do grzyba powiedziałem, że jestem gotowy i wtedy takie bum, raz mnie głęboko wzięło do środka. Chwilę puściło, chwilę puściło i znowu mówię, że, jest, że jestem gotowy.
No powiedziałeś, że jesteś gotowy, no to, no, no to masz.
No.
Mówiłaś, że to zdarzenie z Somą było bardzo, bardzo grube, że jak Wiola zobaczyła twoją twarz, jak ty wyglądasz, to się przeraziła.
Wyginałem, wyginałem się, ja przechodziłem to bardzo, bardzo mocno.
Ale, ale skąd myślisz, to się wzięło? Czy, czy to ten demon tak wyginał tobą, że on jakoś podczas tej somy ta energia częściowo próbowała opuścić twoje ciało, twoje jestestwo, czy o, co tam myślisz się zadziało?
Wiesz co, to był bardziej lęk. To wszystko, co we mnie się działo. Mi Soma pokazała, zaczęła się pięknie, bo widziałem fraktale i tak fajnie, łagodnie w to, aż, aż do grzyba powiedziałem, że jestem gotowy i wtedy takie bum, raz mnie głęboko wzięło do środka. Chwilę puściło, chwilę puściło i znowu mówię, że, jest, że jestem gotowy.
No powiedziałeś, że jesteś gotowy, no to, no, no to masz.
No.